Witam serdecznie. Dzisiaj w tym krótkim nagraniu porozmawiamy sobie o narracji pod tytułem Ceny gazu nas zabijają, DeFi w ogóle jest bez sensu, miał być sprawiedliwie tylko dla wszystkich, a stać na to tylko wielorybów. I ta narracja jest w dużej mierze słuszna. Dlaczego? No, ceny gazu na Ethereum są przeogromne, przeokrutne i robienie swapa za 100 dolców może boleć, jeżeli mamy w portfelu 40 dolarów, nawet 400. Jakie mamy tutaj alternatywy? O tym sobie opowiemy w pierwszej części, a w drugiej części powiemy o tym, że ceny gazu w dłuższej perspektywie nie będą miały żadnego znaczenia i nawet jeżeli dzisiaj odczuwamy ból przy korzystaniu z DeFi, to za 5 lat nie będziemy go odczuwać wcale. Tak jak kiedyś przesyłanie obrazka w mailu wywoływało zdenerwowanie, że ściągasz maila parę minut, kosztuje to 3 impulsy. Teraz wysyłamy sobie obraz HD i nie ma tego problemu i z DeFi będzie dokładnie tak samo. Ale najpierw, zanim przejdziemy do przyszłości, skupmy się na tu i teraz. Więc tak, płacimy dużo za gaz, DeFi wydaje nam się być bez sensu. I dlaczego płacimy dużo za DeFi? Ponieważ dużo osób chce z niego korzystać. To pierwsze primo. Po drugie primo, ponieważ myślimy w dolarach. Widzimy w dolarach opłatę transakcyjną i wydaje się nam super duża, że wzrosły one kilkadziesiąt razy w porównaniu do rok temu. Ja pamiętam moje pierwsze nagrania, którymi dzieliłem się z wami temat DeFi. Tam transakcje kosztowały poniżej dolara, dolar, 2, 3, tego typu to były zabawy. Ale wyjdźmy z tego dogmatu dolara. Żyjemy na Ethereum. Tutaj naszym dogmatem jest Ether. No i Ether w ciągu roku wzrósł kilkanaście razy. Czyli naturalnie ta sama opłata wyrażona w Etherze w dolarach będzie kilkanaście razy większa. Teraz, jeżeli na tym rynku jesteśmy nowi, no to okej, dla nas jest bolesne, ale jeżeli byliśmy tam rok temu, 2 lata temu, to my partycypujemy w tym wzroście Etheru, mamy Ether w portfelu, zarabiamy na tym, więc nie płaczmy, nie narzekajmy. Co więcej, przypomnijmy sobie o airdropach, które dostaliśmy od DeFi, o Uniswapie, One Inchu, Idle, Badger, etc., etc. W ogóle zauważyłem ostatnio, że bardzo często mówię to etc., etc. i muszę to wyeliminować, ale zobaczmy, że osoby, które korzystały z DeFi pół roku temu, rok temu, one dostały tysiące dolarów w tokenach za darmo, za darmo, za właściwie nie robienie niczego, dokonanie pojedynczych transakcji. No to teraz macie tysiące, żeby wydać na opłaty transakcyjne, tak czy nie? A z drugiej strony to też osoby, które zaczęły korzystać z DeFi pół roku temu, rok i teraz chcą wyjść, no to umówmy się, raczej w ciągu tego roku zarobiłeś na to opłatę transakcyjną, jak nie, to trudno, jesteś w pewnej pułapce. Teraz porozmawiamy sobie, jak z tej pułapki wyjść, jakie mamy alternatywy poza Ethereum.
I tutaj skoncentruję się jakby najbardziej na swapach, ponieważ je można dokonać od ręki i nie wymagają zaawansowanej infrastruktury, są na wielu blockchainach, jest wiele alternatyw. Korzystanie z DeFi bardziej zaawansowanego jest bardziej skomplikowane, ale też mamy pewne alternatywy. Jak korzystamy z DeFi typu farming, lokaty, pożyczki, to pamiętajmy, co ma znaczenie. Znaczenie ma to, kiedy wpłacamy i wypłacamy. Róbmy to, gdy gaz jest względnie tani. Ktoś może powiedzieć, no dobra, ale cena czegoś tam wtedy jest wysoka, jak gaz jest wysoki. Tak, dlatego ja dobieram tak DeFi, żeby korzystanie z nich było sensowne długoterminowo, żeby nie był ważny dokładny dzień, kiedy ja wyjdę przy osiąganiu zysku i żeby ten kapitał był na tyle duży i na tyle długo, aby wypracował odpowiedni zysk. Na przykład ostatnio wyszedłem z... Właściwie do końca wyszedłem. Odebrałem zysk z Curve Finance, gdzie mój kapitał w momencie umieszczania go tam był warty 20 parę tysięcy dolarów, więc to było już sporo. Potem Bitcoin wzrósł i to jest warte około 80 tysięcy na chwilę obecną. I przez ten czas, od września do początku lutego, ten kapitał wypracował dla mnie 10 tysięcy dolarów, więc jakby to jest godna stopa zwrotu, że wsadziłem coś, co było warte 30, 1/3 mam po 1/3 roku. Super stopa zwrotu, warto z tego skorzystać. To też uczyniłem i wtedy nie narzekałem na to, że muszę zapłacić dziesiątki dolarów za poszczególne transakcje, po prostu tak jest, to jest cena, którą mam do zapłacenia. Ta stopa zwrotu nie byłaby tak duża, gdyby Curve tak dużo nie kosztował, gdyby DeFi nie było tak popularne, a co za tym idzie, gdyby Ethereum nie było obciążone. Więc to jest jakby coś za coś. Na chwilę obecną musimy jednak to znieść. Oczywiście dla osób świeżych, niż kapitałem to jest coś strasznego i dla Was, no DeFi nie, na chwilę obecną nie będę polecał, macie mały kapitał, krótkoterminowo to może lepiej nie. Jakie mamy alternatywy? Po pierwsze, nie obrażać się, tylko edukować i rozwijać. Pamiętajmy, że kryptowaluty nie skończą się za miesiąc, dwa czy trzy. Nawet jak pęknie bańka, kryptowaluty i DeFi pozostaną. I powiem Wam jedno, to właśnie po pęknięciu tej bańki będą powstawały najlepsze rzeczy i będą najlepsze okazje inwestycyjne. Ale okej, zanim przejdziemy do przyszłości, to jeszcze skupimy się na teraźniejszości. Jak możesz oszczędzić na gazie? Przede wszystkim zaplanuj sobie operację, żeby robić, gdy gaz jest tani. Są takie rzeczy, kiedy Dzień, dwa, tydzień, dwa, w tą czy w tą nie ma dużej różnicy i można poczekać, aż gaz stanieje tych 40 gwei i dokonać ich później. Ja na przykład teraz czekam z takimi rzeczami, jak na przykład wyjęcie Etheru z Aave, czy przearanżowanie mojego portfolio w Curve, a właściwie wypłaty Bitcoina z Curve. Tam mi się nie spieszy, to są rzeczy zaplanowane. Ja potrzebuję mieć te środki wypłacone w momencie kolejnej silnej korekty, a właściwie w momencie, kiedy będziemy z tej korekty wychodzili. Więc wiem, że gdzieś w tym okresie czasu będzie odcinek, kiedy na krypto będzie względnie nudno. Czy to będzie stagnacja u szczytu, czy na dole, nie ma to znaczenia, wtedy mogę sobie dokonać tej operacji i tak też uczynię. Swapy. Gdzie robić tanie swapy? Po pierwsze, jeżeli robimy swap danym tokenem po raz pierwszy, to musimy zrobić dwie transakcje. Approve i samego swapa. To approve możemy sobie zrobić nie w momencie handlu, tylko robimy approve, kiedy jest tanio i wtedy jak jest drogo, to robimy tę transakcję, trochę oszczędzamy, ale przy handlowaniu często i moimi wartościami, no to Uniswap nie ma teraz totalnie sensu, więc może warto zostać na CEX-ie, jeżeli dany CEX obsługuje tego coina, jeżeli nie, to warto rozejrzeć się za alternatywami. Tylko te alternatywy być może nie dostarczają par dla coinów mniej popularnych. I jakie alternatywy mam na myśli? No alternatywy albo na drugiej warstwie Ethereum, tak na przykład jak Loopring, albo pójście na jakiś siostrzany blockchain, który jest powiązany z Ethereum, który jest zgodny z Ethereum, typu Binance Smart Chain, Tron, Matic, XDAI. Niektórych z tych projektów totalnie nie szanuję i nie uznaję żadnego zainteresowania, jak na przykład Binance Smart Chain, ale w świetle tego, że mamy tam już opłaty transakcyjne, być może krótkoterminowo będzie to miało dla nas sens i ktoś osobiście nie będę z nich korzystał, to dla osób z mniejszymi pozycjami w portfelu może być to ciekawy scenariusz. Tu na pewno sobie zlinkujemy link do webinaru o Binance Smart Chainie. Jakie są inne alternatywy? Loopring między innymi, czyli druga warstwa i ta druga warstwa właśnie będzie rozwiązaniem. I spójrzmy na to, że teraz nasz mega bolą te opłaty transakcyjne, ale to jest tylko ograniczenie technologii, która się rozwija. DeFi ma w sobie coś, czego nie ma, nigdy nie będzie miał tradycyjny system finansowy, czyli mega otwartość, każdy może wziąć udział i robić co tylko chce, bez żadnych regulacji, kontroli, pytania kogokolwiek o pozwolenie. Kolejna rzecz, mega szybkość innowacji. Wszystko jest na blockchainie, otwarte, połączone ze sobą i mega szybko powstają nowe produkty finansowe. Tak na przykład w kwestii indeksów kryptowalutowych, one przez pewien czas żyły dość statycznie. Mieliśmy ich mało, przykład był SDeFi, aż nagle pojawił się PieDAO, Power Index i te innowacje w ciągu paru tygodni przekroczyły to, co jest w świecie tradycyjnym, o lata świetne, właściwie na poziom, który jest nieosiągalny dla tradycyjnego systemu finansowego. Więc ta otwartość, ta wolność, tempo innowacji, ten brak kontroli, to zostanie w DeFi na zawsze i nigdy nie będzie w regulowanym systemie finansowym. I to jest ta przewaga DeFi. Teraz nasza bolączka, czyli wysokie opłaty transakcyjne, one znikną tak jak zniknęły wysokie opłaty za korzystanie z internetu. Kiedy to nastąpi? Nastąpi to w najbliższej przyszłości i to pewnie nie będzie jeszcze ten rok i ta bańka. Pewnie to będzie później, dlatego na przykład w kontekście moich rozważań o Polkadot, czy warto wchodzić teraz, czy nie, mam wątpliwości, czy oni dostarczą realną wartość przed pęknięciem bańki, więc może dla mnie, inwestora long term, warto jest sobie poczekać na pęknięcie bańki i kupić sobie te rzeczy za rok, za dwa, jak będą tanie, albo się pojawią tam nowe rzeczy, jeszcze ciekawsze i sprzedawać je Wam za kolejne 5 lat w kolejnym cyklu. I tak samo będzie z DeFi. W trakcie tej bańki będziemy narzekać na te wysokie opłaty transakcyjne, będziemy wieszali na DeFi psy, ale przejdziemy do drugiej warstwy, czym one są tutaj wytłumaczymy sobie w szczegółach i wtedy za korzystanie z DeFi nie będziemy płacili właściwie nic. To będą drobnostki, jakieś ułamki centa i to będzie to dla każdego na całym świecie. I to będzie ta rewolucja. Obecnie jesteśmy w latach pionierskich. Teraz mamy DeFi Bubble, jak był dotcom bubble. Ewaluacje chwilowo mogą być przewartościowane, ale długoterminowo, jak się spojrzy na to za 10 lat, to będzie to warte pryszcza, ponieważ wszyscy będą mogli korzystać z DeFi. Tak jak wszyscy dzisiaj handlują w internecie, sprzedają bądź kupują, a 20 lat temu była garstka takich osób, było to trudne, skomplikowane, internet był kosztowny, było dużo ryzyk. No to z czasem okazało się, że to jest dostępne dla każdego i każdy to może robić. I tak samo będzie z DeFi. Dlatego powtórzę moje hasło, o którym mówiłem na jesieni, kiedy po DeFi Summer, kiedy DeFi eksplodowało, bańka zdało się, że pękła. Ja mówiłem wtedy spokojnie, DeFi nadal się nawet jeszcze nie zaczęło. I dzisiaj powiem to samo. Mamy dużo większe ceny tokenów, no już wchodzimy, właściwie pukamy do top 10 krypto, ale fundamentalnie, długoterminowo DeFi się jeszcze nawet nie zaczęło. Obecnie mamy eksperymenty dla wąskiej grupy osób. Może koszty są zbyt duże, odcinamy tych zwykłych ludzi, ale my ich za rok, dwa, trzy zaprosimy na drugiej warstwie. Będzie wygodnie, będzie tanio, będzie fantastycznie. Dlatego jeszcze raz, DeFi się nawet jeszcze nie zaczęło. Korzystanie z niego może być teraz trudne i toporne z internetu lat temu 25. Nie każdy miał, trzeba było płacić jak za zboże, ale spójrzmy na to. Zboże jest tanie, a mamy przy sobie płacić jak za zboże, czyli płacić dużo. Dlaczego? Ponieważ kiedyś zboże było bardzo wartościowe, bardzo drogie, ale technologia sprawiła, że stało się tanie. I tak samo dzięki technologii, dzięki rozwoju warstw drugich, korzystanie z DeFi stanie się tanie i będziemy płacić za to jak za Nie wiem za co, <laughs> za coś taniego, więc spokojnie, być może no dzisiaj DeFi nie jest dla Ciebie, ale polecam Ci, abyś to sobie to obserwował, szczególnie kiedy ta bańka pęknie i wtedy sobie szukał perełek na długie lata, bo wyścig nie kończy się jutro, nie kończy się za tydzień, za miesiąc, za rok. Ta ewolucja trwa tak jak trwa ewolucja internetu i z biegiem czasu DeFi i blockchain będzie dostarczał nam coraz większej wartości, a co za tym idzie, wyceny poszczególnych protokołów będą przybierały na wartości.